Gest Weroniki nie był czynem, który w jakiś nadzwyczajny sposób ulżył Jezusowi w cierpieniu. Ona jedynie otarła mu twarz. Ale nie to jest istotne. Istotna jest jej bezinteresowność. Ona to zrobiła po prostu z potrzeby serca przepełnionego miłością. Nie liczyła na korzyści, nie zraziła się negatywnymi konsekwencjami, które mogły nastąpić. Dziś też można spotkać ludzi, którzy pomagają innym. Dlaczego? Wie się co nieco o intencjach ludzkiego działania. Wie się i lubi się o tym rozmawiać, że to, to z czystego wyrachowania. Tamten liczy na spadek, a ta spodziewa się mieszkania po staruszce. Ileż obłudy jest często w naszych myślach i rozmowach. A czy twoim postępowaniem zawsze kierują czyste intencje? Duchu Święty, pomagaj mi być bezinteresownie dobrym, jak dobry jest Bóg.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.